Tłusty czwartek tuż tuż. Nie ma lepszego sposobu na rozpoczęcie tego tradycyjnego dnia niż od zjedzenia pysznych oponek drożdżowych.
Dzień dobry, cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnych warsztatach ze smakiem. Dziś przygotujemy razem oponki. Tłusty czwartek tuż tuż, dlatego warto zapisać sobie ten przepis, bo są naprawdę delikatne, puszyste, posmakują zarówno Wam, jak również Waszym gościom. Wcześniej jednak, zanim pokażę Wam, jak je przygotować, zachęcam Was do subskrypcji. Znajdziecie mnie również na Instagramie, Facebooku, TikToku, ale również na moim blogu zesmakiemnaty.pl. A jeśli macie ochotę na więcej słodkości, zachęcam Was do zakupu moich e-booków. Ze smakiem pieczone i ze smakiem pieczone wypieki babci Marysi to 80 słodkich przepisów, ponad 200 stron, a wszystkie te słodkości pieczone prosto z serca. Teraz zabieramy się za przygotowywanie oponek. Zaczynamy!
Przygotuj 50 g świeżych drożdży, dwie szklanki ciepłego mleka, każda szklanka ma pojemność 250 ml, a także jedną łyżkę cukru. Wszystkie składniki dodaj do miski, a następnie wymieszaj. Tak właśnie powstaje rozczyn. Przykryj go ścierką, odstaw na 15 minut. Wyrośnięty rozczyn zaraz połączymy z pozostałymi składnikami. Do misy miksera dodaj wyrośnięty rozczyn, ale wcześniej przesiej 1 kg mąki. Ja tutaj używam już przesianej mąki. Pamiętaj, by zachować dokładnie taką samą kolejność, to bardzo ważne. Do mąki dodaj wyrośnięty rozczyn. Przygotuj 4 jajka, muszą być one w temperaturze pokojowej, jednak wcześniej dodaj 100 g cukru. Czas na żółtka. 4 żółtka dodaj do wcześniej włożonych składników. Teraz misę miksera włóż do robota planetarnego i całość miksuj. Oczywiście możesz to robić ręcznie. Ciasto wyrabiaj przez minimum 15 minut, a później stopniowo podczas wyrabiania dodawaj rozpuszczone, ostudzone masło. Masło musi być w temperaturze pokojowej. Zbyt gorące masło może spowodować, że ciasto nie wyrośnie. Oponki drożdżowe to rodzaj pączków, które wyróżniają się lekkim, puszystym wnętrzem i chrupiącą skórką. Ich przygotowanie może być nieco bardziej czasochłonne niż zwykłych pączków, ale efekt jest bez wątpienia tego wart. Oprócz jednej kostki masła rozpuszczonego i ostudzonego dodaj również jedną łyżkę spirytusu. To sprawi, że podczas smażenia pączki nie będą wchłaniać oleju. Ciasto jest już wyrobione. Teraz przygotuj ścierkę i koniecznie Twoje pomieszczenie, w którym będzie stało ciasto, musi być ciepło. Przyspieszy to proces wyrastania ciasta drożdżowego. Ja tutaj jeszcze za pomocą łyżki połączyłam mąkę, która się nie wyrobiła za pomocą miksera. Tak przygotowane ciasto odstaw na minimum 40 minut. Ciasto musi podwoić swoją objętość.
Przykrycie ciasta ściereczką sprawi, że będzie ono delikatne i wilgotne i nie będzie ono przesuszone. Teraz najfajniejsza czynność. Ciasto za pomocą pięści uderz, a następnie wyjmij na podsypaną mąką stolnicę. Do ponownego wyrabiania ciasta drożdżowego potrzebne Ci będzie 200 g mąki pszennej. To w zupełności wystarczy, by Twoje oponki były delikatne, a zarazem chrupiące z zewnątrz. Warto tutaj zadać sobie pytanie, dlaczego oponki drożdżowe są idealne na tłusty czwartek. Tłusty czwartek to dzień, w którym tradycyjnie spożywamy smaczne przysmaki, bogate w kalorie, zanim rozpocznie się okres postu. Oponki drożdżowe doskonale wpisują się w tę tradycję, dostarczając nie tylko wyjątkowego smaku, ale także radości i wspólnego czasu spędzonego nad ich przygotowaniem. Podczas gdy wiele osób decyduje się na gotowe wersje tych przysmaków, nic nie zastąpi domowego wypieku. Świeże, ciepłe oponki, delikatnie obtoczone w cukrze pudrze, rozpływają się w ustach, podkreślając wyjątkowość tego dnia. W związku z tym, jeśli chcesz uczcić tłusty czwartek w sposób tradycyjny i jednocześnie zaskoczyć swoich bliskich, sięgnij po przepis na oponki drożdżowe. Twoje podniebienie i podniebienia innych z pewnością będą wdzięczne za tę kulinarną ucztę. Wyrobione ciasto podziel na dwie części. Każdą z części rozwałkuj na grubość około 1,5 cm. Za pomocą szklanki wykrawaj kształt oponek. Będzie potrzebny Ci również kieliszek. Nada to wspaniały kształt oponkom. Rób oponki tak samo jak ja przygotowuję na filmie. Gdy przygotujesz już oponki, przygotuj ściereczkę. Ponownie będą musiały one wyrastać. Oponki drożdżowe nie tylko doskonale wpisują się w tradycję tłustego czwartku, ale również symbolizują obfitość i radość tego dnia. Ich puszystość i delikatny smak sprawiają, że stają się ulubionym przysmakiem nie tylko dzieci, ale także dorosłych. Gotowe oponki, pięknie wykrojone, muszą wyrastać ponownie przez 15 do 20 minut. W tym czasie przygotuj olej lub smalec. Ja tym razem smażę oponki na oleju. Rozgrzej oponki i smaż z obu stron do zarumienienia. Pilnuj ich dokładnie, bo łatwo można je spalić. Gotowe oponki wyjmuj na ręcznik papierowy. Ręcznik papierowy pięknie wchłania tłuszcz, nadmierny tłuszcz z oponek. Pamiętaj, jeżeli nie dodasz spirytusu lub wysokoprocentowego alkoholu, twoje oponki będą wsiąkać dużo tłuszczu. Oczywiście alkohol możesz zamienić jednym składnikiem, a mianowicie octem. Gotowe oponki posyp cukrem pudrem i możesz cieszyć się smakiem ze swoją rodziną.
Oponki są już gotowe. Zobaczcie, jak się prezentują po posypaniu cukrem.
Delikatne, sprężyste, a najlepiej smakują na drugi dzień, dlatego tłusty czwartek może trwać u Was 2 dni.
Oponki drożdżowe to nie tylko smakowite kulinarne doświadczenie, ale także wspaniała okazja do spędzania czasu z rodziną czy przyjaciółmi. Ich przygotowanie nie jest trudne, a efekt z pewnością zadowoli nawet najbardziej wymagające podniebienia. Niech tłusty czwartek wypełni Wasze domy zapachem świeżo smażonych oponkowych smakołyków, dodając tym samym radości i słodkich wspomnień.
Tak jak mogliście zobaczyć, oponki są naprawdę bardzo proste w przygotowaniu, dlatego w tłusty czwartek
otwórzcie swoją domową piekarnię i kuście swoich domowników niepowtarzalnym zapachem. Ich formowanie, smażenie i dekorowanie stają się prawdziwym rytuałem, a sekrety przekazywane z pokolenia na pokolenie podczas ich przygotowania tworzą wspaniały smak. To nie tylko smaczny przysmak, ale także element dziedzictwa kulinarnego, który łączy nas z tradycją i historią.
Kolejne warsztaty ze smakiem dobiegły końca. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i przygotujecie oponki na tłusty czwartek. Dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną. Uczcie się gotować, poszerzajcie swoją pasję, gotujcie z moich przepisów, cieszcie się smakiem razem ze mną. Do zobaczenia jutro!